Zobaczcie, tylko słyszałem, jak się coś zerwało. Jasny wyszedł z jajek. Ten z Łodzi. No Piotrek, ten to wyszedł na dach i tylko trach. Zobaczcie, jakie tempo gołąb nabrał. Nie wiem, gdzie on, nie widać. Nie widać, nie widać. Ja mu tu flatruję. Tu się składa. Tam idzie. Tam się składa. Ale kuźwa ani nie klepie, ani nic. Tu idzie. Tylko słyszałem, jak zrobił trach. Coś się trzasło z dachu. Po 16. Tutaj obniża się. A i patrzcie, jasny od jajek, nie? Jazda. Tu idzie. O, trochę im sypniemy na ziemię. Zobaczcie, jak chodzi. Do kolegi. Myślałem, że nic, bo zawsze od niego brałem. No idzie tam na Łódź. No do Łodzi to on nie pójdzie. Tam idzie, zawraca. No mu trochę przyflatrować. Pójdzie. No dach widział, całą zimę tu prawie siedział. A idzie tutaj. Ciekawe, czy usiądzie. Nie wiem, czy go teraz widać na telefonie. A nie do siadania. Z wysokiego dachu. Ale kurde, tyle tych gołębi brałem od kolegi. Zawsze. No to. Tu idzie. Zobaczcie. Pikuje. No zobaczymy. Żeby kuźwa klepał czy coś, a on tak takie tempo tu nabiera. A sypniemy może. O, idzie. Tu mu trochę podflatrujemy. A jasny. Dobry cwaniaczek.
Dobry, dobry. Już nie wiem, gdzie on jest. A jest, idzie tutaj. Ja, ale skrzydełka mu chodzą dobrze. A już dawno nie miałem takiego gołębia. Od jajek. Idzie tutaj. Zobaczcie. O, nie widać. Kręci się, no zobaczymy. Jazda. Nie wiem też, czy mi nie zginął wiedeński czasami, bo się zerwał, poszedł na podębicę. Nie wiem, czy przyszedł, czy nie przyszedł. Zawraca. Dobrze, już jest po 16, to jest tak, wiecie. Widzicie, u mnie już zachmurzone, od drugiej latają, tam zawraca. No zobaczymy, czy jasne klepią samce pod niego. Jasne, idzie tutaj. Patrzcie, jak się. Tutaj, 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 tutaj. Do sąsiada, do sąsiada, do sąsiada. Nie, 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 nie. Tam są igły. Nie usiadł. Nie. Przeszedł. A idzie tutaj. Pod dachy. Boi się usiąść, cwaniaczek. A ja tu przyflatruję. Zobaczcie, tu idzie. Z bloków gołąb, tam gdzie kiedyś nagrywałem. Gołębie klepią. Ja tu na nóżkę, o. <laughs> On znowu tempa nabrał i wysokość. Ale chyba od razu ja nawet już zapomniałem o nim. Mówię, niedługo zamknę. O, idzie tu. A on wyskoczył. Co słyszałem, jak się trzasło. Patrzę. O, tutaj, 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 tutaj. O, nie pasuje. Zobaczcie, jak się trzęsie. Patrzcie, już siedzi. Nagram go na dachu. No kurde. Dawno już nie miałem takiego trypełka.
Od kolegi się brało, ale to nie pokazał żaden tak. No to... Gdzie on jest? Tu i tu. O. Ten. O, ten. O. Za żałobny. Zobaczcie jaki. Ta, bo go zaznaczyłem. No kurde, i od jajek i zobaczcie. Cwaniaczek. Idzie tutaj. Ten z zieloną tą taką. Ale dobrze, jak już raz usiadł, to on już tu będzie. O, tam ucieka. Mądra bestia. O, podrapał się. To taki na białogonek z kuperkiem. Srebrniaczek, oprawiony taki. Samczyk. Od jajek bym się nie spodziewał. O, nie spodziewałbym się po nim, że tak wyskoczy. On chyba tu od razu wyszedł i trzasnął. Bez pary to bym go ten... Mógłbym mu tylko pokiwać. No do widzenia. Dobrze, że ma jajka to. Z kamienicy gołąb. O. Lotna bestia. Dobra, no zobaczymy. Jak zejdzie na ziemię. Dzisiaj to pewno nie, ale ten to... No ta ze Skierniewic nic nie pokazała, ale tu jaśniak od kolegi. Dobry, dobry, szukał. Widzieliście, nawet mu tu sypłem, to do ziarna nie chciał dać. Tam w sumie to nie są aż takie głodne, tylko te, co mają młode, to o, lubią drobne dla młodych. Patrzcie, nawet nie gruka. Jak na jasnego to zobaczcie, jak ten, jak świeży gołąb. No to ta jasna ze Skierniewic, co przecież jest u mnie krót. No ile tam? 3 tygodnie? A ten to tu całą zimę siedział, to ci nawet pod hordę nie chce wejść.
No i się cieszę. Myślałem, że nic nie pokażę, bo tu jak świnie wszystko lata, co wypuszczę. A tu jednak jaśniak z Łodzi pokazał klasę kolegi Piotrka. Narka, zobaczymy jutro, jak wyskoczy. Niech jeszcze dzisiaj sobie tu trochę podrepcze po dachu. Się przyzwyczai. No mam nadzieję, że zostanie, nie? Idzie pod hordę. A jaki niepewny. Wszystko gruka, a on... A on... Ale wie, gdzie usiadł. Wie, że dobrze je. Idzie do gołębnika chyba. Zszedł z jajeczek i patrzy, gdzie jest. Narka. Trzymajcie się. Jeszcze wam nagram. Jutro może też wyjdzie. Ja nie wyganiam na chama. No co wychodzi, to wychodzi, nie? On ma taki mały kuperek. Dobrze, polatał. O, zobaczcie, jak już zaczął. Już się przyzwyczaił. O. Już trochę pogrukiwać zaczyna za wiedeńskim. O, te to na łeb mi chcą. Kuźwa skoczyć. Narka.